Telling the truth, telling me lies. I can't handle it, you gotta decide. Give me a hug, give me a kiss. There's no way back, one time you started like this. Telling the truth, telling me lies. I can't handle it, you gotta decide. Give me a hug, give me a kiss. There's no way back, one time you started like this. Take me away, take me away. We leave this planet, no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away. Take me away, no one needs to stay. To the day we will shine away. Take me away, take me away. Take me away, take me away. When you touch my skin, a beautiful sin. This magic eyes, I can only give in. Now this is the truth, just me and you. There's so many things that I wanna do.
Sur le Gange ou l'Amazone, chez les blacks, chez les sikhs, chez les jaunes. Voyage, voyage, dans tout le royaume. Sur les dunes du Sahara, des îles Fidji au Fujiyama. Voyage, voyage, ne t'arrête pas. Au-dessus des barbelés, des cœurs bombardés, au regard de l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la vie le jour. Voyage, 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 dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, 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 et jamais ne reviens.
Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Z tej strony Maniek. I witam was w odcinku, w którym rozpoczęliśmy zbiór ziemniaków. W tym roku, dla przypomnienia, mamy 25 hektarów, odmiana Noblesse. No i co, widzowie, rozpoczęliśmy przedwczoraj, oficjalnie wczoraj, no bo nie licząc tej półtora przyczepy pierwszego dnia, gdzie wykopaliśmy tak naprawdę dwie poprzeczki sobie, a od wczoraj dopiero tak naprawdę rozpoczęliśmy już tak grubo akcję kopanie. W miarę to przebiega, powiedzmy, bo mamy dzisiaj piątek, w niedzielę, poprzednią niedzielę właśnie duża, duża ilość wody spadła i no jest mokro na polach. Generalnie gdzieś tam od poniedziałku, od wtorku słoneczko się pojawiło, zaczęło to fajnie schnąć, no ale w ziemniakach, mimo że na wierzchu, na powierzchni wody nie ma, to ziemia jest już tak napita, że to nam po prostu wczoraj no słabo szło, ale nie ma co narzekać, bo pamiętam lata, że bywało naprawdę gorzej. Ale wczoraj mieliśmy w miarę ciepło i strasznie silny wiatr wiał, więc dużo to dało, bo obeschło. Tata jeździ już coraz szybciej. Jak zaczynał od 2,5 na godzinę, to teraz jeździ 3,6, miejscami już nawet 4 na godzinę sobie pozwala, bo na taśmie kombajn po prostu przesiewa już tam ziemię, a nie ciągnie jej do góry. Także jest ok, progres jakiś. Pole jest odkamieniane. Wiosną była przeprowadzana akcja odkamieniania huzarią. Widać ten efekt. Ta ziemia jest przesiana, mało jest drobnego kamienia, mało jest też bryły. Gdzieś jak ścieżkę złapiemy, bądź słupy jak były mijane, no i trzeba było po porządkach jeździć, ścieżka była zrobiona, no to tutaj się pojawia bryła, a tak to no nie ma. Na przechowalni, tam gdzie akcja rozładunku jest przeprowadzana, sortowanie i tego typu rzeczy, to idzie to fajnie, bez pośpiechu, bez presji żadnej, bo tak naprawdę we trzech w tym roku jeździmy. Mateusz przyjechał na wykopki nam właśnie pomóc, no i pan Wiesiek tradycyjnie jeździ z szóstką, no i tak naprawdę Na luzie to robimy. Do tego się podchodzi na luzie, bo i tak czekamy na polu. Właśnie z Mateuszem teraz mijałem się po drodze. Do gospodarstwa niby daleko nie ma, ale to jednak z 10 minut trzeba jechać, no bo droga jest jaka jest, po prostu jest niby twardo, ale dziurawa, tak? Więc trzeba jechać powoli. Też nam się nigdzie nie śpieszy. Przy taśmach, tych taśmociągach jest czas po każdej przyczepie, żeby oporządzić, także na plus. I tak właśnie działamy. Wczoraj udało nam się 11 przyczep wykopać. Dzisiaj pan Wiesiek jest trzeci w kolejce. Ode mnie się kolejka zaczyna, jakoś tak to wyszło. Więc zobaczymy, ile się uda. Mam nadzieję, że jak najwięcej, bo coś znowu pogoda może się popsuć, bo to wiadomo, to jest październik. Tutaj z jednej chmurki może przyjść duży deszcz. Jeśli chodzi o plonowanie, no to generalnie trzyma się to mniej więcej tak jak u wszystkich w okolicy, czyli około 30 ton z hektara. Te ziemniaki po prostu w sierpniu zostały potraktowane przez wysokie temperatury i żeby was widzowie nie skłamać, od 15, od połowy sierpnia można tak powiedzieć, stwierdzić, że nie było ani jednego zielonego krzaka już na polu. Po prostu te ziemniaki zdechły. Tutaj pole mamy o długości kilometr 1300 metrów jako i straszne takie mozaiki występują, żeby są miejsca na polu, gdzie ten ziemniak jest naprawdę duży, ale są też miejsca, gdzie jest taki drobniutki jak orzeszki. No takie mozaiki właśnie powstały. Generalnie jest coraz lepiej, bo widzę, że już górną taśmą coraz mniej ziemi leci, czyli na taśmach wszystko się obsypuje. Jest dobrze, jest dobrze. Jedziemy teraz aktualnie 3 na godzinę. Tradycyjnie na każdej przyczepie mamy pasy pomontowane, żeby jak się podjeżdża pod kombajn i te pierwsze ziemniaki, co lecą, żeby je amortyzowały, żeby z dużej wysokości na blachę nie spadało to, no bo obicia to powoduje. Ziemniak później robi się siny i w rezultacie gnije.
Karierę poprzeczki wyrównałem je troszkę, bo strasznie nierówno było. Rozrównałem tacie, bo Kubuś na wąskich kółkach, kombajn troszkę waży i przez każdą kolejnę, jak musiał gdzieś tam w poprzek przy zawracaniu przejechać, to go strasznie tam targało. A jeszcze trzeba pamiętać, że ludzie są na kombajnie. Mam ustawioną pracę i generalnie około 45 arów na przyczepę biorę. Tak gdzieś wychodzi. Trzeba tylko przyznać, że ten ziemniak jest w tym roku czysty. Bo jest naprawdę czysty. Wczoraj przez cały dzień tam z 4 tony ziemi tylko wyszło. No to nie jest zbyt dużo. Zwłaszcza, że pamiętam lata, gdzie w podobnych warunkach jak się kopało, to czasem z jednej bronarki ziemia przyczepy była. Nie widać. O, jak tam majster?
Nie,
Idzie to fajnie, co? Sprawnie.
nie, no okej, nie?
Tutaj już w porządku?
Tak, to jest dobrze. No te ziemniaki powinny być wykopane 2 tygodnie temu, nie? A już zaczynają zarastać, nie?
No kurczę.
Światło, woda, nie?
No nie oszukujmy się, od 2 miesięcy praktycznie zielonego krzaka i ziemniaków nie było.
A tak, tylko wiesz, no mieliśmy je kopać no 2 tygodnie, nie? Temu, tylko że deszcze nas przeczochrały.
Wszystko tak się wydłużyło, ale dobrze jest.
Nie, nie ma tragedii.
Zawsze chciałem mieć w październiku takie warunki.
Nie, no super, nie? Jak dobrze pójdzie, to jeszcze 2 dni. 2 dni i wykopiemy.
Mogłoby być ich więcej, to na pewno.
No, one po prostu nie dorosły, nie? Susza. I one nie dociągnęły kalibrażu.
Bo ilość jest okej sztuk, nie? Tylko że one są drobniejsze.
I to widać jakie, jak to nazwać, że są place na polu.
Gdzie zagłębienie są duże, gdzie tylko górka od razu są mniejsze, nie?
Tak. I to babcia, tak jak przy taśmie stoi, mówi, kurczę, przywiozłeś takie duże, fajne, a po mnie chyba Wiesiek, czy właśnie Mateusz był i drobnica, nie?
No.
Bo mówię, właśnie zależy.
No zależy jak trafią, nie? Ale nie ma co narzekać.
Dobrze idzie.
Około 30 ton na pewno jest.
Tak. Ale widać efekt Huzarii, co?
No, kamienia jest mniej.
I bryły wszystkiego.
Tak. To widać tam na taśmie przy bunkrze, nie? Że ludzie po prostu mają luz, nie?
No tak my tam na spokojnie jesteśmy, tak naprawdę ty nas wstrzymujesz w tym roku.
Na spokojnie. No bo nie ma wydajności dużej, nie?
<laughs> Ale dobrze, bo tam mają czas na posprzątanie.
No i okej.
Ja teraz też się rozładowałem, właśnie podstawiłem Wieśka, traktor i Wiesiek najechał, to się zamieniliśmy, wiesz, że ja tutaj już przyjechałem.
A wszystkie są rozładowane? Aha, aha. No, no, no.
Oni teraz dwie przyczepy rozładują, bo z Mateuszem wstrzymujemy jednak, nie?
No tak.
Te dwie nakopać to...
No i dobrze, to na bieżąco tam te małe będą rozładowane przyczepy.
No tutaj co, zagonów już nie będziesz więcej robił.
Nie.
Tu uciekamy w tamtą, nie? Cały czas.
Tak.
No i super, fajnie to wyszło.
Dwa rozkopania na polu.
No tak. Nie ma co też za dużo ich robić, bo
Bo jest problem. Rządek przejechany, od razu trzeba wolniej kopać, bo idzie bryła, nie?
na tak długim polu, tak jak powiedziałeś, na tak długim polu to te 100 rzędów to...
Spokojnie.
O jest, fajnie.
No, nie obijają się, bo ciepłe ziemniaki, nie? Nie sinieją po prostu.
Tam Grzesiek usypując włącza wentylator, to za chwilę praktycznie one suche są.
O.
Fajnie.
One są drobniejsze, ale też nie takie całkiem drobne, nie? Że tam generalnie wszystko jest powyżej, kalibraż powyżej 40. Także typowy taki handlowy plon.
Powiem ci, to też na kombajnie inaczej widać niż jak tam na taśmie się stoi, nie? Mówię, no to jest zależy od miejsca, od pola, od rejonu, nie?
No gdzie?
Bo naprawdę miejscami to są orzeszki same. I to teraz na końcówce przyczepy miałem, czyli początek jak zaczynałem, nie?
Mhm.
No same drobniutkie, a później już coraz, coraz lepiej było.
To obeschło, to paliwa też mało idzie, nie?
No tak. Co ty masz? 1620 obrotów.
O. A w rzeczywistości mam 1550.
No tak, ale 420 na wałku tylko obrotów.
No, więcej nie, bo to za szybko wtedy kręci kombajnem. Ale naprawdę sprawnie to idzie, nie? Fajnie.
Fajnie i na spokojnie tak naprawdę, nie?
No, na luzaku.
Aby tylko pogoda wytrzymała i będzie dobrze. Bo na dzisiaj coś zapowiadają, ale to jakieś przeloty.
Na noc Edyta mówiła, że tam milimetr chyba deszczu.
No coś o 22 na apce, a w radiu, że dosyć, dosyć. To takie...
No.
Zobaczymy.
Zobaczymy, dokładnie. Śmieszne jest tylko to, że przy dzisiejszej technologii, nie? Te prognozy pogody to jak no, losowanie lotka, nie?
<laughs>
Nie są w stanie przewidzieć pogody na 48 godzin.
10 aplikacji, każda co innego i żadna się nie sprawdzi.
Dokładnie. No wczoraj padało czy przedwczoraj?
Przedwczoraj.
No, przedwczoraj rano, jak tu wjechaliśmy, jak co zaczęło padać, patrzę na telefonie, na tą aplikację Słońce, nie? Pokazuje.
No u nas tam, bo to też, tutaj mu dosyć mocno padało, tam na placu zaczęło i ja już tak chciałem opuszczać przyczepę, wiesz, sprzątać to, bo jak się rozpada, co tu, ale nie, no puściło, puściło.
No. No.
Wiesiek dopiero mi mówił, że tutaj tak dosyć mocno padało.
Tutaj mocno, mocno przemżyło. Dobra, idź po traktor.
Idę. <laughs> Żeby za dużo na koszu przyjęciowym nie było, przyczepę tak się podnosi na jakieś 3-4 razy, to wtedy fajnie, płynnie to idzie. I to też staram się nawet nie na cały tłok, tylko mówię, lepiej się dwa razy więcej przejść, podnieść, niż jak będzie za dużo na koszu, bo później nierówno idzie na taśmie i po prostu takie kluchy powstają. I ciężko jest to później powybierać. Tutaj taśmociąg do ziemi. No to przez cały dzień dzisiaj to jest czwarta, ale szósta przyczepa jako rozładowywana, bo z wczorajszego dnia zostały. No to tyle ziemi, no to to jest nic. Fajnie to zwinnie idzie.
Widzieliśmy, że ma nie padać, ale wczoraj mocno wiało, więc postawiliśmy snopki tutaj, żeby, no wiadomo, ludziom nie wiało w plecy, bo to jednego dnia można się nieźle załatwić. No. Grzesiek! Może przez blachę! Co tam, chłopiec, stare czasy?
Stary czas.
Pewnie. No, jest dobrze. <laughs> Jak już prezes mówi, że jeszcze z 2 dni, to jest dobrze. <laughs>
On zawsze mówi inaczej niż jest.
Dzisiaj...
Zawsze mówi jeszcze 2 dni, a potem 5 wychodzi.
On mówił dzisiaj, że plan zaplanowany jest wykonany.
Plan zaplanowany.
No! Ściągnę mu
Ola, załóż lepiej. Ale nie, na kamerze tego tak nie widać. Ale żeś komuś nieźle ze skóry <laughs> zaszła.
Przestań! Ja mam uczulenie!
To się śmieję, tylko wiem o tym. A co, zakończyliśmy.
No, nieźle poszło, nie? 5 dni, 25 hektarów, na spokojnie.
Tak naprawdę dla nas 25 hektarów to jest i dużo, i mało.
Większy poprzeczniak.
Nie, zależy jak to nazwać, bo kopaliśmy więcej, tak?
<laughs> Nie no. Nie no, zgadza się, ale fajnie poszło. 5 dni i zakończone, nie?
No dokładnie. Nie, sprawnie, naprawdę sprawnie i praktycznie bezawaryjnie.
Petarda. Praktycznie bezawaryjnie.
Dzisiejszy <laughs> dzień tylko tak nam...
No, nie poszło nam rano jak...
A co się stało?
A jak nie...
Aj, no nie szło. No jakby się mogła woda palić, to by nam się zapaliła, wiesz?
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> No. Ale teraz poszło, wszystko ok.
To co?
Maniek, ciśnij, bo tam ludzie czekają, żeby to rozładować.
To tak naprawdę co?
Tata!
10 październik, kończymy.
10 kończymy wykopki, zostaje nam co? 40 hektarów do zasiania. No i zebrać kukurydzę, ale
Zimno ci, bo się cały trzęsiesz.
Proszę.
kukurydza to już jest lajcik.
Dobra, uciekamy jeszcze na rozładunek.
No, jedźcie, jedźcie.
O, pasażer na gapę.
O Jezus Maria.
<laughs> To, zakończyliśmy.
Tak. Wspólnymi siłami, Wiesiu, chodź tutaj do kadru.
Wiesiu, chodź tutaj, Wiesiu.
Tak.
Tutaj główny dowodzący, nie?
Tak, Wiesław.
O, Wiesław, Mateusz.
Mateusz też powrócił na wykopki.
Powrócił, jo. Nie no, co, sprawnie w miarę.
Nie, nie ma co beczeć. Poszło naprawdę bardzo sprawnie, super. 5 dni, 25 hektarów, sprzątnięte, bez jakiejś wielkiej spiny.
Nie było żadnej wtopy.
Nie było żadnej wtopy, także.
Nie licząc 61 dnia.
No dobra, no ale
<laughs>
Jej można wybaczyć wszystko.
nie ma co. Jest fajnie, jesteśmy zadowoleni.
Jo. Nie no, ale z plonu jako plonu.
Ziemniaki są w magazynie. Też nie ma co narzekać. No nie jest to rok rekordów, ale czego się spodziewać? No taka susza, jaka była w tym roku, generalnie ten plon nie odbiega od plonu innych rolników. No tak jest.
W pobliżu, nie?
Dokładnie, w tym rejonie tak te ziemniaki w
Wszyscy tak mają.
No.
tym roku sypały. No i nic więcej nie zrobisz, nie?
No to co? Kończymy tym akcentem.
Tak. Wykopki zakończone.
Wykopki zakończone. To co, trzymajcie się, dzięki.
Powodzenia.
Do następnego. Na razie.